Krzysztof Globisz, Anna Polony, Andrzej Seweryn w sztafecie literackiej w Parku Etnograficznym w Tokarni pod Kielcami. Dziś przeczytają dzieła Stefana Żeromskiego. Okazją do takiego spotkania jest inauguracja roku pisarza w Świętokrzyskiem, przypadająca w 150. rocznicę urodzin Żeromskiego. W Tokarni jest Michał Rykowski, jego znakomity gość. Michale?
Witamy ze słonecznej dzisiaj, na szczęście, Tokarni. Ze mną Andrzej Seweryn. Witam, panie Andrzeju.
Witam pana, panie redaktorze, witam państwa.
Nie chciałbym, żebyś to przy okazji.
Wyłączam komórkę. Rzeczywiście niezawodowo się zachowałem.
Panie Andrzeju, nie chciałbym, żebyśmy rozmawiali o samej imprezie, bo jaka jest, to można przyjechać, zobaczyć. Natomiast chciałbym pana zapytać o to, jak dzisiaj, czy w ogóle Żeromski, jest sens czytania Żeromskiego? On w swoich czasach był sumieniem narodu. Dzisiaj w wolnej Polsce, w Polsce, gdzie można mówić, co się chce, robić, co się chce, jest sens wracać do dzieł Żeromskiego?
Panie redaktorze, ja myślę, że przede wszystkim mamy wolność stawiania wszelkich pytań. Także ja akceptuję pańskie pytanie. Wprawdzie odpowiedź mam bardzo prostą. Jak można żyć bez powietrza i bez wody? No ale stawiać pytania trzeba. Ja jestem z tych, którzy uważają, że historia naszych ojców jest dla nas ważna, że problemy naszych ojców są dla nas istotne, że problemy naszych ojców są naszymi problemami. Że nie jest tak, że urodziliśmy się 20-30 lat temu. My żyjemy od 1200-1500 lat. My jesteśmy po prostu stworzeni przez przeszłość. Fra Angelico to jest po prostu coś, co to jest twórczość Fra Angelico, tworzy nas, naszą wrażliwość, nasz intelekt, nasze serca. Jak więc można stawiać sobie takie pytanie, czy warto dzisiaj grać Wesele Wyspiańskiego, bo co ja mam dzisiaj społeczeństwu polskiemu do powiedzenia, grając Wesele Wyspiańskiego?
Ale zdaje sobie pan sprawę, że dużo, powiedzmy, młodszych ludzi...
Panie redaktorze, zdaję sobie sprawę z tego, proszę pana. Ja właśnie mówię to do młodzieży, ja ich prowokuję. Jeżeli chcecie być wrażliwymi, jeżeli chcecie być rozsądnymi, jeżeli chcecie się rozwijać, jeżeli nie chcecie, żeby wami manipulowano po to, żeby z was wyciągać tylko i wyłącznie szmalec, to czytajcie Żeromskiego, to idźcie do teatru słuchać takich tekstów, jakie napisał Różewicz, świętej pamięci Gombrowicz czy Szekspir. Po prostu nie dajcie się dzisiejszemu światu, który po prostu jest światem bardzo niebezpiecznym.
I warto też wspomnieć, że ci pisarze, ci wielcy, których pan wymienił, oni też w swoich czasach byli mocno skandalizujący, chociażby właśnie Żeromski.
No naturalnie, ale to w ogóle ten aspekt skandalizowania właściwie jest tylko jednym z elementów twórczości Żeromskiego. Żeromski pytał po prostu nas wszystkich o to, co to znaczy być Polakiem, co znaczy dla nas sprawa ojczyzny, sprawa społeczeństwa. Te pytania nadal są aktualne. Jak można sobie takich pytań nie stawiać? No oczywiście, no, wie pan, takie jest piękne zdanie u Lira.
Myśl tylko o tym, by przeżyć, a życie stanie się tanie jak życie bydlęcia. Ja nie będę chciał żyć życiem bydlęcia i nikogo do tego nie namawiam.
A taki cytat z Żeromskiego. Tam, gdzie kultura niska, tam bardzo rozpowszechnione naśladownictwo. Dzisiaj się sprawdza?
No naturalnie, że tak. No dlatego, że wtedy po prostu następuje naśladowanie innych, brak autentyzmu, brak rozwoju naszego na gruncie tym, właśnie tej trawy, tych drzew tutaj, tych liści, tych domów. Przecież to jest nasze. Z tego trzeba czerpać siłę, czerpać. To są nasze korzenie, prawda? To mamy do zaproponowania światu, mamy to do zaproponowania, mamy to Europie. My nie musimy nikogo <laughs> naśladować, nie ma żadnych powodów. My jesteśmy społeczeństwem, narodem, państwem o ogromnych tradycjach, bogatych. Nie wszystkie nam się podobają, mamy prawo je krytykować, nawet bardzo ostro, no ale to jesteśmy my.
I to jest nasze.
No to jest nasze, jak w rodzinie. Czy ja się zawsze z moim ojcem zgadzałem, czy ja się zawsze zgadzam z moimi synami? Bardzo często zgadzam się z córką, ale <laughs> nie zawsze z synami. No i tak jest po prostu, takie jest życie. No ale czy ja mam się tego wyrzec, czy ja mam naśladować, nie wiem, kolegę Krakowskiego, Kwiatkowskiego, który ma inne problemy w swojej rodzinie? Nie, nie. Ja mam swoje problemy, ja mam swoje korzenie i trzeba o nie dbać.
I to jest dobra puenta naszej rozmowy. Dziękuję panie Andrzeju za rozmowę. A teraz kilka informacji o tym, co w Tokarni. Na pewno oprócz Andrzeja Seweryna, Anna Polony, która już podobno dojeżdża, Krzysztof Globisz, Jana Trzepiecińska, Stefan Schmidt, Alicja Jachiewicz, wielu, wielu innych znakomitych.
Jan Nowicki.
I Jan Nowicki, dziękuję panie Andrzeju za przypomnienie. Będą dzisiaj na zmiany czytać dzieła Żeromskiego. Pogoda piękna, Tokarnia piękna. Kto jeszcze może? Proszę przyjeżdżać. Do 17 jesteśmy. Można spotkać się z bardzo przystępnymi dzisiaj wielkimi. Dziękuję.
O tym wielkim literackim wydarzeniu w Tokarni Michał Rykowski. Michale, dziękuję za rozmowę, dziękuję za informację.